Cześć. Jako że nie ma teraz filmu żadnego o samochodach, bo chwilowo nie robię nic, bo zająłem się remontem domu. No to postanowiłem wstawić taki filmik, bo kilka osób pytało, co z tą anteną, do której zrobiłem obudowę, nic nie powiedziałem więcej, co tam jest w środku. Także pokażę teraz, co to za antena z tego wyszła, jak to wygląda, jak to działa. Powiem tak, to jest antena, tak jak tutaj było pokazywane wtedy, obudowa cała. Tak, tutaj jest dokręcony taki kawałek rurki 3/4 cala, normalna hydrauliczna rurka. Tutaj jest wtyczka UC1. I tak, to znaczy działało jako maszcik taki, do którego mocuje się gdzieś tam do jakiejś budowy. A w ten sposób było podłączone. Przepuszczony był tędy kabel. Tu było wkręcone. Mówię w czasie przeszłym, dlatego że ta antena mi troszkę służyła, ale teraz już ją zdjąłem, bo mam inną. Więc tak to jest przymocowany kabel. No i tu było przykręcone. O tak. No i po prostu do tego trzy przeciwwagi wkręcone tutaj. Tak, już nie będę pokazywał, nie mogę podnieść wyżej, bo sufit mi przeszkadza. Bo jestem akurat w piwnicy. Także tak to wygląda. A co jest w środku? W środku tak, odkręcamy to tutaj. Odkręcamy to tutaj. Co jest w środku? Dobrze ktoś zauważył w komentarzu, to jest dokładnie ta antena, tak zwana kopia x50. Kopia x50, która jest tam ogólnodostępny schemat taki w PDF-ie, jak to wykonać po kolei, jak cewki, jak to zrobić, właśnie tak, właśnie do tego to miało służyć. Także pokażę, jak to działa, jak to wygląda w środku. Także tak, ściągam całą obudowę. Pokażę może z bliska. Tak to wygląda. Jest tutaj jakiś kondensator lutowany, prawdopodobnie nie taki jak powinien być, bo takiego nie da się po prostu dokupić.
No i ceweczka nawinięta z cienkiego drutu, to chyba był 1,5 mm. Tak, jedziemy dalej i dalej. Tutaj druga ceweczka. A tu już jest drut 2,5, sorry. Tutaj jest zlutowane w tym miejscu. To jest półtoróweczka, cienki drut. Tam na czwartym zwoju chyba dolutowany jest ten kondensator, który idzie do gorącej żyły. Sama cewka jest przylutowana do masy. Tutaj mamy taką ceweczkę też odpowiedniej odległości, odpowiednie średnica tego nawinięcia. A dalej tutaj na kołkach rozporowych, takich do wkręcania wkrętów do ściany, jest włożony ten drut na odpowiednią odległość. Jest stosowana taka rurka, rurka miedziana, to jest z klimatyzacji. Jeżeli ktoś widział rurki klimatyzacji, takiej, co się montuje w mieszkaniach, to jest ta grubsza rurka. Praktycznie idealnie pasuje, bo tam powinno być 10 mm, a ta jest chyba 9 i coś tam, bo to jest jakaś calowa, tam nie pamiętam jaki to rozmiar. Tutaj tak samo, kołeczek rozporowy, drut włożony na odpowiednią odległość, ceweczka, no i do końca to już po prostu drut. Tutaj jest zamocowana jeszcze taka kąpeczka w taśmie izolacyjnej i tutaj troszkę też po to, żeby to nie latało w tej rurze. Ale trochę i tak lata, bo tutaj trzeba było też zamontować, tego nie było. Czy nie pamiętam, jak to wyszło, że tutaj nie założyłem, może nie miałem co, albo może rozbierałem i wypadło, nie wiem. Także taka to antena. Tak to wygląda. No, chciałbym zrobić jakąś jeszcze próbę, że złożę ją. Trzeba to nakładać po prostu na obudowę. Obudowę po prostu nakładać na tę antenę, dlatego że te cewki po prostu się zginają. Nie wiem, czy jest wykonana dobrze, czy źle. Jakoś tam działa, powiem, że nawet nieźle. Nawet nieźle to działało. Jak na nadawanie to nie wiem, na odsłuch powiem, że nawet dobrze. Także spróbuję może to troszeczkę sprawdzić, jak to działa. Także spróbuję, idę z tym na dwór. Także tak to wygląda, zamocowane do ogrodzenia, tak na szybko, na trytytkę antenka. Niestety nie udało mi się tutaj dodzwonić do kolegi, żeby sprawdzić, jak to działa. Więc no powiem tak, prawdopodobnie nie działa tak, jakbyśmy to chcieli, bo na pewno nie będzie to działać jak oryginał, ale do posłuchania coś tam można.
Sobie zrobić. Czy byłem zadowolony z tej anteny? Troszkę byłem, ale no też nie do końca, bo później wziąłem inną antenę w podobnej długości i działała dużo lepiej. Także tyle to by było. Dzięki za uwagę. Subskrybujcie kanał, jak chcecie więcej filmików takich na temat anten jakichś tam, czy jakiejś tam łączności, no to piszcie, może coś będzie, bo teraz już mam już pozwolenie radiowe normalnie wydane, także <clears throat> pozdrawiam jako SP8GB. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę, wbijajcie na grupę na Facebooka, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!